Jest powód, dlaczego Godzilla zasłużyła sobie na tyle kontynuacji, remake'ów i rebootów. Od samego początku nie była tylko wielkim potworem, którego jedynym zadaniem jest siać widowiskowe zniszczenie. Nawet jeżeli często była wykorzystywana tylko w tym celu i też się dobrze sprawdzała. Ale to, że sam jej oryginalny koncept zakładał bycie czymś więcej, sprawia, że nadal ma sens opowiadanie tej historii na nowo. Filmy o Godzilli bywają czymś w rodzaju artystycznego raportu na temat stanu społeczeństwa. Wielki potwór niszczący wszystko na swojej drodze był już metaforą konsekwencji rozwoju bomby atomowej, niszczycielskich sił natury, a przez jakiś czas był nawet obrońcą naszej planety. Był ekologicznym aktywistą. Nie jestem ekspertem w tej dziedzinie. Widziałem tylko oryginalnego Godzillę, Shin Gojirę i wszystkie, które zrobiła Ameryka, z wyjątkiem Króla Potworów. O całej reszcie wiem z filmików Jamesa Rolfa, więc mniej więcej wiem, co się działo, ale może darujmy sobie historię tego, jak tu doszliśmy i skupmy się na najnowszym filmie, Godzilla Minus One. Film, który promuje się tym, że powstał z okazji siedemdziesięciolecia Godzilli, które wypada w przyszłym roku, ale mniejsza o to. W każdym razie widać, że twórcy bardzo wzięli sobie do serca tę rocznicę, bo wracają do korzeni, ale jednocześnie robią coś zupełnie nowego. Przenosimy się do lat czterdziestych dwudziestego wieku. Akcja filmu ogólnie jest osadzona w czasach powojennych, ale w pierwszej scenie trwa jeszcze wojna Japonii ze Stanami Zjednoczonymi. Nasz główny bohater, Koichi, jest żołnierzem armii japońskiej i pilotem kamikaze. Jakby ktoś nie wiedział, piloci kamikaze mieli za zadanie zadać wrogowi jak największe szkody bez zważania na własne życie. Niby tego oczekuje się od każdego żołnierza, ale kamikaze byli pod tym względem wyjątkowi. trzy tysiące osiemset pilotów zginęło w akcji i niewiele znanych jest przypadków, gdzie takiemu pilotowi udało się przeżyć z innego powodu niż to, że tak naprawdę nigdy nie doleciał do celu. I właśnie Koichi ląduje na japońskiej wyspie Odo, jak sam twierdzi, z powodu wad technicznych maszyny. Tylko że mechanik nie znalazł żadnych wad technicznych maszyny. Koichi stchórzył. W tym momencie na wyspie pojawia się Godzilla. Masakruje on wszystkich żołnierzy. Koichi ma okazję, aby użyć samolotu i spróbować zestrzelić potwora, ale znowu stchórzył. Nikt nie przeżył poza nim i mechanikiem. Koichi powraca do domu w hańbie. Jako pilot kamikaze, po którym z racji bycia pilotem kamikaze oczekiwano honorowej śmierci, a jest jedyną osobą, która przeżyła. Mija on gruzy, które kiedyś były jego osiedlem i szybko zostaje oskarżony przez sąsiadkę, że nie miał moralnego prawa przeżyć i gdyby zginął, pewnie ich rodzice i jej dzieci nadal by żyli.
To już bardzo mocny początek, a na razie mówię tutaj głównie o dramatach ludzkich, a nie o potworze. Muszę jednak przyznać, że jako nieprzygotowany widz na początku miałem lekkie obawy, bo nie wiedziałem, w jaką stronę będzie zmierzać ta historia. W końcu naszym bohaterem jest żołnierz cesarskiej armii japońskiej. Japonia nie stała po dobrej stronie w czasie drugiej wojny światowej. To trochę tak, jakby naszym głównym bohaterem był żołnierz niemiecki ze swastyką na ramieniu i w ogóle. Zawsze można współczuć cywilom, których dotknęła wojna, po dowolnej stronie. Mogę też zrozumieć, że żołnierze często nie rozumieją sprawy, za którą walczą, lub uginają się pod presją. Ale film nie porusza tematu przyczyn wojny i japońskich zbrodni, więc obawiałem się, czy nie zrobią z Japonii ofiary, bo nią nie była. Japonia była agresorem, który przegrał, a japońscy żołnierze, którzy nie chcieli brać udziału w wojnie, wybrali dobrze. Później dodatkowo odkryłem, że podobne obawy wyrażali niektórzy ludzie w internecie po zobaczeniu samego zwiastuna. Na szczęście okazało się, że jest wręcz przeciwnie. Film jest dekonstrukcją mitu o honorowej śmierci w imię Cesarstwa Japońskiego, a moje obawy to w pewnym sensie komplement dla twórców, bo naprawdę pierwsze sceny są bardzo nastrojowe. To zrujnowane osiedle i nowy tryb życia mieszkańców tak bardzo przywodzi na myśl prawdziwe sytuacje, gdzie ludzie musieli żyć pośród gruzów po wojnie lub kataklizmie. I tak bardzo zagłębiamy się w psychikę Koichiego, który każdą osobę, jaka zginęła w wojnie lub przez atak Godzilli, traktuje jako swój wyrzut sumienia. Czułem tę presję, jaką wywiera na niego cały kraj, beznadzieję, jaką odczuwa żyjąc dalej i wielki wstyd. Tylko dlatego, że nie chciał umrzeć, a tego od niego oczekiwano. Powinienem się od razu domyśleć, jak duże znaczenie ma scena, kiedy mechanik zarzuca Koichiemu, że przez to, że nie strzelił do Godzilli z samolotu, wszyscy żołnierze nie żyją. Tak jakby jeden wystrzał z samolotu mógł w jakikolwiek sposób powstrzymać tak wielkiego potwora. To od początku był symbol bezsensownego nacjonalizmu japońskiego i jego chciwych, nierealistycznych wymagań. Ale dobra, zostawmy na chwilę filozofię i pogadajmy o gigantycznym potworze, bo zaraz zwariujemy. Godzilla jest bardzo, bardzo duży. Okazuje się, że nie największy, ale wydaje się największy. Jeszcze nigdy nie widziałem filmu o gigantycznym potworze, w którym ten potwór i jego wpływ na otoczenie byłyby aż tak realistyczne i odczuwalne. Praktycznie wyeliminowano tutaj jedną rzecz, na którą zawsze narzekam. Wyraźne ukrywanie niedoskonałości efektów specjalnych poprzez ciemność, szybkie cięcia i niezręczne zbliżenia. Gdy pierwszy raz widzimy Godzillę, ma to miejsce w nocy. I już myślałem, że może to jest ten moment, kiedy ciemność ma ukryć wady tego modelu.
Ale nie, nie miałem takiego wrażenia. Pewnie dlatego, że mimo wszystko kamera stara się nam ukazać tego potwora w pełnej okazałości. Jak stawia krok za krokiem, kierując się w stronę ludzi. Wiele razy widzimy go w pełnej okazałości i dobrze oświetlonego w długich ujęciach, w czasie których stawia kolejne kroki i wchodzi w interakcję z otoczeniem i z ludźmi, których na przykład łapie w zęby i zamaszyście rzuca i nawet widzimy przez chwilę, jak oni lecą. Aż chce się powiedzieć, że nie oszczędzano tutaj na efektach komputerowych, ale budżet filmu wynosił tylko piętnaście milionów dolarów amerykańskich, więc nie wiem jak. A, a może to po prostu prawdziwa Godzilla? Później widzimy też, bo bylibyśmy rozczarowani, gdybyśmy tego nie zobaczyli, jak potwór niszczy miasto. I widzimy, jak kolejne kroki stawiane przez olbrzyma w miejscach, po których biegną ludzie, sprawiają, że beton się podnosi. Fizyka Godzilli jest niesamowita. Jest on, jakby to ująć, ma dużą swobodę ruchu. To nie jest robot poruszający się zgodnie z algorytmem, ani plastikowa zabawka mająca wiele ograniczeń. Potrafi wygiąć tułów tak swobodnie, obrócić głowę w dowolnym kierunku. Wiem, co jeszcze sprawia, że jest taki dynamiczny. Jest całkiem szybki. Nie widziałem większości tych filmów, ale Godzilla zawsze kojarzył mi się z powolnym potworem, a ten chodzi gdzie chce, bierze co chce i nie da się znaleźć algorytmu na jego zachowanie, który można by było wykorzystać, aby przeżyć. I ma też coś takiego na swojej twarzy? To nadal gad, więc ciężko powiedzieć, żeby miał wyraz twarzy, ale przez swój wygląd, w tym wygląd pyska i te ryki i te ruchy, w każdej scenie Godzilla wygląda na wściekłego. Wyraźnie nie przechodzi przez miasto jak tornado, któremu po prostu coś stanęło na drodze, tylko jak zwierzę w amoku, które chce wszystko zniszczyć, bo wszystko powoduje w nim wściekłość. Przez to ta bestia jest tak przerażająca. Wiele długich ujęć pełnej sylwetki, duża swoboda ruchu, duże oddziaływanie na otoczenie i realistycznie wyglądające uchwycenie amoku i raczej realistycznie wyglądające efekty specjalne. To wszystko sprawia, że ten film jak najbardziej zasługuje na nominację do Oscara za najlepsze efekty specjalne. Nie wiem, czy na wygraną, bo twórca też mi bardzo zaimponował pod tym względem. Spider-Man poprzez multiversum jest tu dla mnie lekkim zaskoczeniem. Film animowany w tej kategorii? Hmm. Oprócz tego jest też kilka scen na wodzie. I to nie samego wynurzenia się czy wyłonienia na chwilę, by zatopić statek, ale całe sekwencje akcji. Niektóre z nich przywodzą na myśl szczęki z Godzillą, zwłaszcza że bohaterowie podpływają do niej drewnianą łajbą. Wiecie dlaczego? Bo po wojnie w morzu zostało dużo min, które magnetycznie reagują na metal. Takie sceny to chyba rzadki widok w mainstreamowych filmach z tej serii. I to tyle, jeśli chodzi o powierzchowną cudowność tego potwora. Ale prawdziwy fan tej postaci powinien zadać sobie jeszcze pytanie, o czym dokładnie opowiada historia.
Godzilla w swoich najlepszych filmach jest środkiem do opowiedzenia głębszej historii, a nie celem w samym sobie. Dla mnie to jest trudne pytanie, nie mam jeszcze wyrobionego zdania na ten temat. Po części wydaje mi się, że symbolizuje on stres pourazowy głównego bohatera, albo jego syndrom ocaleńca. W każdym razie jego wyrzuty sumienia, które tak naprawdę nie mają żadnego uzasadnienia. On nigdy nie mógł powstrzymać Godzilli, a ludzie nie mają racji, wmawiając mu, że jest winny, bo się nie poświęcił. To samo zresztą można powiedzieć o każdym pilocie kamikaze, któremu udało się uniknąć misji w czasie wojny. Po części może Godzilla symbolizuje to, co oryginalnie symbolizował – bombę atomową, niepokonaną siłę, której nie da się zatrzymać, a pozwalanie, by się rozwijała, niesie za sobą duże ryzyko. A może to po prostu narzędzie do opowiedzenia o tym, jak kraj porzuca swoich obywateli w potrzebie. Bo jest to ważny element tej historii. Jest powód, dlaczego ani Japonia, ani okupujące ją Stany Zjednoczone nie interweniują. Krótko mówiąc, są to komplikacje międzynarodowe, a tym samym może Godzilla jest symbolem nadziei. Nadziei na to, że nawet kiedy zwykli ludzie zostaną pozostawieni sami sobie, dadzą radę przezwyciężyć nawet największe trudności. Wystarczy tylko, żeby współpracowali ze sobą i nie popełniali tych samych błędów, które popełnił ich system. System oczekujący poświęcania się w imię ratowania ojczyzny. Tylko że przez słowo ojczyzna rozumiane są granice, a nie ludzie. I dlatego uważam, że to, jak kończy się historia dla naszych bohaterów, pasuje do motywu przewodniego. Nie wiem, jak odbierane jest to przez większość, ale to ma sens, jeżeli się nad tym zastanowić. Jedna rzecz, której na pewno się nie spodziewałem, to że tak zainteresują mnie w tym filmie dramaty ludzkie. A jednak wspominałem już o głównym bohaterze, który zmaga się z wyrzutami sumienia i wstydem, bo przeżył wojnę. To samo w sobie jest już bardzo ciekawe i nadawałoby się na jeszcze poważniejszy film. Czułem jego ból i to, jak się pogłębia, kiedy kolejne osoby umierają, a on wmawia sobie, że to jego wina. Ta jedna scena ze zwiastuna na długo zostanie mi w pamięci. Myślałem, że ta postać krzyczy, bo zobaczyła potwora, ale okazało się, że w filmie to ma zupełnie inny wydźwięk. Oprócz tego są też inne postacie, mieszkające w zrujnowanych przez wojnę domkach w epoce odbudowującej się Japonii. Jednym z ważniejszych motywów jest ten, w którym mężczyzna, kobieta i dziecko próbują na nowo ułożyć sobie życie. Tylko że mężczyzna nie jest ojcem dziecka, kobieta nie jest matką dziecka. I oboje nie są ani małżeństwem, ani nawet kochankami. Cała trójka w ogóle się nie znała przed zakończeniem wojny. To po prostu ludzie próbujący odbudować sobie życie, pomagając sobie nawzajem w oparciu o znane sobie wzorce. I teraz dopiero uświadamiam sobie, że już na tym etapie zarysował się ważny w tym filmie wątek solidarności społecznej. Podoba mi się postać tej kobiety. Jest aktywną, dynamiczną postacią z charakterem. Jeśli chodzi o dziewczynkę, to od tak małego dziecka ciężko wymagać dobrej gry aktorskiej, ale Tak, wygląda jak małe urocze dziecko, bo nim jest, mówi jak dziecko i kiedy trzeba płacze, jakby naprawdę działa jej się krzywda, choć zakładam, że jest wystarczająco duża, by rozumiała, że występuje w filmie. W każdym razie sprawdza się. Podoba mi się też postać sąsiadki, która straciła wszystko i obwinia o to głównego bohatera, ale ma też dość przyzwoitości, aby pomóc mu ze względu na dziecko. Podobają mi się też koledzy z nowej pracy głównego bohatera. Pracy polegającej na rozbrajaniu min morskich. Podoba mi się, jak budują więź ze sobą i jak doświadczenie pilota okazuje się przydatne na drewnianej łajbie. Szczególnie podoba mi się jeden członek załogi, który okazuje się całkiem mądry i przydatny pod koniec. Podoba mi się mechanik nienawidzący głównego bohatera i niejednoznaczność jego późniejszych zachowań, nad którymi można pomyśleć. Wczułem się w sytuację ludzi próbujących odbudować to, co zostało po wojnie z ich życia. To nawet nie jest aż tak historyczny temat, bo wojny na świecie trwają nadal, niektóre całkiem blisko i już czasem myśli się o tym, jak będzie wyglądała odbudowa krajów. Przepraszam, bo wiem, że Godzilla jest uważany za fajnego potworka i często bywa ukazany jako bohater pozytywny, ale w tym filmie naprawdę chciałem, żeby ludzie przeżyli, a potwór został zniszczony. W moim idealnym zakończeniu poza Godzillą nie zginęłaby żadna z postaci, które tu wymieniłem. Choć jednocześnie czułem, że szansa na przeżycie wszystkich jest znikoma. Kto widział Godzillę z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku, ten wie, że jest to zupełnie inny film niż omawiany. Ale to ciekawe, jak wiele je łączy. Możliwe, że to taki hołd z okazji siedemdziesięciolecia. Oba filmy dzieją się mniej więcej w tym samym czasie, mniej niż dziesięć lat po drugiej wojnie światowej. W obu filmach Godzilla jest czarnym charakterem, dzikim zwierzęciem i stworzeniem nieznanym dotąd ludzkości i w obu filmach pojawia się po raz pierwszy na tej samej wyspie. Scena z dziennikarzami prowadzącymi relacje na żywo? Jest i tutaj. Scena z łapaniem pociągu w pysk? Jest i tutaj. I jest niesamowita, bo oglądamy ją także od środka pociągu i dało się odczuć zagrożenie w tej sytuacji. Może nawet imię Koichiego to hołd dla Koichiego Uedy, który wystąpił w dwunastu filmach, a może już doszukuje się podobieństw na siłę. Ostateczny sposób, w jaki ludzie postanawiają pokonać potwora, też jest podobny do oryginału. W tym samym miejscu toczy się ostateczne starcie i w obu przypadkach jest ono oparte na nauce. Ale w tym filmie pomysł na pokonanie potwora jest bardziej złożony i jeszcze bardziej oparty o prawdziwą naukę. To kolejna rzecz, która jednocześnie sprawia, że historia wydaje się tak wiarygodna, a jednocześnie nie hamuje tego, jak angażująca jest akcja. Przeciwnie, finałowej akcji towarzyszy kreatywność, a mi towarzyszyły poczucie zagrożenia, Troska o ludzi, pragnienie śmierci tego potwora, z całym szacunkiem do niego, bo jednak jest kozakiem, i emocje związane z decyzją jednej z postaci. To jest kino. Rety, nie wiem jaką wystawić mu ocenę końcową, trochę obawiam się wysokich ocen i możliwe, że z czasem ją obniżę, ale ten film podobał mi się bardzo i na dzień dzisiejszy daję mu sto pięćdziesiąt dwa na sto sześćdziesiąt cztery. Tak, na dzień dzisiejszy oceniam go wyżej niż dwunastu gniewnych ludzi, ale nie tak wysoko jak narzeczoną Frankensteina. Niektórzy już dziś nazywają ten film najlepszym Godzillą wszechczasów. Ja bym się jeszcze wstrzymał z tym osądem, bo film jest zbyt nowy. Nasze mózgi potrzebują jeszcze dużo czasu, aby go przetrawić i upewnić się, że nie jesteśmy upojeni chwilą. Chociaż na dzień dzisiejszy też trochę to czuję, bo pierwszemu Godzilli dałem sto trzydzieści jeden na sto sześćdziesiąt cztery. Film zbiera wysokie oceny w internecie i świetne recenzje krytyków. Jeśli chodzi o zarobki, to idzie mu jak idzie. Na pewno się zwrócił, ale też wiele nie kosztował, co wciąż mnie zadziwia, piętnaście milionów, niektórzy wydają setki milionów i mają gorsze efekty specjalne. No ale nie wiem, jak normalnie potrafią wyglądać zarobki japońskich filmów. Widzę, że na razie jest to dziewiętnasty najlepiej zarabiający film w Japonii w tym roku i nadal rośnie. YouTube poleca mi jakieś filmiki, które mają podobne miniatury, według których Godzilla Minus One zaorało Hollywood? I to może być mała przesada. Na razie Hollywood wykręca znacznie większe liczby. Może i Mała Syrenka miała rozczarowujące wyniki finansowe, ale nadal łapie się do kasowego top dziesięć tego roku i to też producenci wezmą pod uwagę. Poza tym amerykańskiego uniwersum Godzilli i King Konga można nie lubić, ale mają w miarę przyzwoite oceny i dość fanów, aby te cztery filmy zarobiły prawie dwa miliardy dolarów. Także ten, jeszcze Japonia nie zdeptała Hollywood, ale niech próbuje dalej, konkurencja jest zdrowa. No i rekord niskiego spadku publiczności w drugim tygodniu od premiery filmu o Godzilli to nadal jakieś małe osiągnięcie, z którego można się trochę cieszyć. Co do przyszłości, to nie wiadomo jak będzie. Przez jakiś czas studio Toho rozważało stworzenie uniwersum oparte na modelu Marvela i na filmie Shin Gojira, ale to już chyba dawno nieaktualne. Wcześniej myślałem, że tytuł tego filmu sugeruje jakieś plany. Godzilla minus jeden? Co to za numeracja? To jakiś prequel? A następna część będzie się nazywała Godzilla zero czy Godzilla minus dwa? No ale później doczytałem, że to jest symboliczny tytuł, bo wojna spustoszyła Japonię tak, że doprowadziła ją do stanu zero, a Godzilla spustoszył ją jeszcze bardziej, więc mniej niż zero, więc minus jeden.
Ale film kończy się w sposób sugerujący możliwą kontynuację. Dwie sceny to sugerują, w tym jedna, w której wydawało mi się, że coś zauważyłem, ale nie byłem pewien. Później w internecie okazało się, że inni też to zauważyli, więc jakby co, nie zwariowaliście. Tam naprawdę coś jest. E, chodzi o szyję, tyle mogę powiedzieć. Jednak reżyser powiedział też, że tak naprawdę jest zwolennikiem tego, aby każdy film kończył się uchylając lekko jakieś drzwi, niezależnie od tego, czy planowana jest kontynuacja, bo dzięki temu widz ma wrażenie, że postacie dalej żyją, a ich przygody się nie kończą, więc może to zakończenie nic nie znaczy. I miał też wyrazić chęć nakręcenia kontynuacji, ale zrobił to w sposób dość niejednoznaczny. Tak podobno jest napisane w tych artykułach, ale nie znam japońskiego, muszę ufać Wikipedii, która podała je jako źródła. Tak czy inaczej, do kin wszedł nowy gracz. Gracz, który jeszcze nie zagraża, ale może kiedyś zagrozić Hollywood. Bo bądźmy szczerzy, ludzie są już zmęczeni amerykańskimi produkcjami pozbawionymi innowacyjności i tymi wszystkimi remake'ami i rebootami i kontynuacjami i przywracaniem postaci, o które nikt nie prosił. Więc dobra wiadomość dla was, bo ten japoński reboot filmu z lat pięćdziesiątych i trzydziesty siódmy film o tej postaci... Zaraz, o czym to ja mówiłem?
Tramping and jumping, today is trendy. Tramping and jumping, I'm trendy Andy. Everybody! Tramping and jumping, today is trendy. Tramping and jumping.